Na drugim miejscu w tej chwili Małgorzata Zadrąg, a trzecia w tej chwili Karolina Kokoszka. Też już usłyszały charakterystyczny dźwięk dzwonka.
Zwolniliśmy trochę tempo już, jeżeli chodzi o konkurencje techniczne, bo naprawdę bardzo dużo się działo w ostatnim czasie.
Jeszcze się nakręca tutaj. No, myślę, że Kijewski ma jeszcze chrapkę do tego, aby poprawić swój rezultat, ale chyba to nie wystarczy, żeby go poprawić.
No, biała flaga jest w górze.
No i drodzy Państwo,
17.30.
Na razie tutaj tylko przytulasek z Tomaszem Ośkiewiczem, wcześniej z Leonem Lemańczykiem.
przyszykować ręce, przyszykować gardła, bo oto finiszuje Paulina Tomaszewska z UKS-u 12 Kalisz, ta, która przemierzyła już prawie cały dystans 5000 metrów.
No ponad 17 metrów będzie na pewno. No widzimy tutaj jakie wsparcie dla Karola.
Zostało kilkadziesiąt. Brawa, brawa, brawa.
No moim zdaniem będzie przed 17 metrem, przed 17 metrem 30 centymetrem, ale jednak się pomyliłem, bo
Z ogromną przewagą nad rywalkami
17.64!
17,64.
7 na 100.
A więc Karol Kijewski stawia taką naprawdę bardzo mocną kropkę nad i. Nie jest to jego rekord życiowy, bo jego życiówka to 18,30, ale Jurand Szczytno wciąż trzyma się naprawdę bardzo dobrze.
Paulina Tomaszewska 24,58. Znakomicie, finalnie.